Siemano YouTube, kolejny odcinek poświęcony omówieniu całego treningu. Tym razem będą to nogi, także bez zbędnego przedłużania lecimy z pierwszym ćwiczeniem. Właściwie pierwszych dwóch ćwiczeń nie ma. Było to wspięcia na palce siedząc, dwie serie robocze i wspięcia na palce stojąc na maszynie, akurat w takiej wersji, gdzie robię tylko dolną połowę ruchu w mocnym rozciągnięciu. Tego akurat nie nagrałem, ale kto chciałby oglądać łydki, także przechodzimy już do takiej właściwej części treningu, pomijając łydki i zaczynamy od trzech serii uginania siedząc. Tutaj akurat ta konkretna maszyna Cybexa jest dość dobra. Wiadomo, nie jest to Prime czy Atlantis albo Strive, natomiast mimo wszystko porównując do innych maszyn dostępnych zazwyczaj w Polsce na siłowniach, to ta jest naprawdę solidna. Tutaj akurat wykonuję wszystkie trzy serie na tym samym ciężarze, ponieważ no, nie ma tu jak za bardzo już tego obciążenia zwiększyć. I to też myślę można ciekawie zaobserwować, jak realnie rozkłada się zakres powtórzeń, znaczy liczba wykonanych powtórzeń, jeśli pracujemy na tym samym obciążeniu w trzech seriach. Wiadomo, będzie się to różnić między ćwiczeniami. W jednym ćwiczeniu te skoki będą mniejsze. Właściwie im mniejsza partia, im lżejsze ćwiczenie, to tym te skoki mogą być mniejsze. Na przykład przy uginaniu jakimś jednorącz na biceps te różnice, podejrzewam, byłyby naprawdę małe, a na przykład w jakiejś ciężkiej wersji leg pressa te różnice byłyby już duże. Także tutaj akurat w przypadku trzech serii uginania siedząc, w pierwszej serii uzyskałem 13 powtórzeń, w drugiej 10, w trzeciej 8, także mniej więcej 2-3 ruchy z każdą kolejną serią traciłem. Także mniej więcej 2-3 ruchy z każdą serią traciłem. I co nam to mówi? No, za wiele nam to nie wnosi do treningu, ale fajnie zaobserwować można, jak taki zakres powtórzeń się zmniejsza. I tutaj wykonuję akurat, docelowo miała być pierwsza seria w zakresie 8 do 10, ale jest to niemożliwe do wykonania, więc po prostu 3 serie na tym samym ciężarze i ta liczba powtórzeń będzie stopniowo spadała, no pod wpływem tego już nakumulowanego zmęczenia. Także tutaj kilka rzeczy co do samego uginania, czemu w ogóle jest na starcie treningu, czemu siedząc. Po pierwsze, jestem zwolennikiem umieszczenia jakiejś formy uginania podudzi w początkowej części treningu, najczęściej po łydkach, no chyba że akurat twoje łydki są mocną stroną, to wtedy niekoniecznie po łydkach, tylko może być w ogóle jako pierwsze ćwiczenie. Z kilku powodów. Raz, że możemy sobie dobrze dogrzać kolana, przygotować je do późniejszych na przykład wyprostów czy złożonych ćwiczeń pod czwórki, ponieważ cały czas mamy ruch kolana, także możemy fajnie rozgrzać, przygotować, natomiast bez ich obciążenia. I na przykład jak w wyprostach też mamy ruch kolana właściwie taki sam jak w uginaniu tutaj podudzi siedząc, czyli prostujemy kolano, zginamy, ale opór jest odwrotny i bezpośrednio obciąża ten wyprost. No a tutaj sytuacja jest właśnie taka, że pracujemy cały czas na zgięciu, wyproście, natomiast ciężar ciągnie nas i właściwie pcha w drugą stronę, także możemy to fajnie bez obciążenia te kolana przygotować.
Druga sprawa, pracując tutaj w wersji siedząc, mamy już zgięte biodro, czyli te mięśnie dwugłowe będą wstępnie rozciągnięte. Jeśli byśmy wykonywali wersję leżąc, no to one będą bardziej skrócone, czyli po prostu zgięcie biodra będzie je rozciągało, no a zgięcie kolana będzie je skracało. Także zależy nam tutaj na takim ustawieniu, kiedy biodro jest nieruchome, a pracujemy w samym kolanie. Dlatego na przykład w treningu dwójek mamy albo uginania, czyli nieruchome biodro i pracujemy na kolanie, albo jakąś wersję martwego ciągu, na przykład martwy ciąg na sztywnych nogach, kiedy kolano jest względnie nieruchome, a pracujemy na samym biodrze, także po prostu można sobie tak fajnie rozdzielić to na dwa ruchy. No i dodatkowo w tej wersji siedząc mamy blokadę tuż nad kolanami, także możemy naprawdę mieć solidną pozycję i na tej blokadzie mamy uchwyty, czy po prostu nawet o samą blokadę można się zaprzeć i to nam tym bardziej pozwoli utrzymać dobrą pozycję, czyli podczas serii myślę o odpychaniu się w stronę siedzenia, w stronę oparcia, żeby jeszcze bardziej cała pozycja i czy miednica biodra były utrzymane w siedzeniu. Spoko opcją byłoby też założenie takiego pasa samolotowego, po prostu jakby patrząc tutaj na filmie pod kątem, tak żeby tutaj był zaczepiony mniej więcej na kolcach biodrowych i ciągnął nas w dół pod skosem do siedzenia, żeby jeszcze lepiej tą pozycję utrzymać. No i w tego typu maszynach też warto zwrócić uwagę, znaczy warto, no raczej powinniśmy, na miejsce, na oś obrotu maszyny. Na szczęście ona w większości przypadków jest podpisana. Tutaj akurat jest takie żółte kółko, jest to napisane, ponieważ jeśli zgramy to, jak zginamy kolana właśnie z osią obrotu maszyny, to zapewnimy maksymalny możliwy taki komfort stawowy, a jeśli będziemy albo za daleko w przód, albo za daleko w tył przesunięci, no to może się pojawić czasem jakiś dyskomfort właśnie w obrębie kolan. No i dodatkowo jeśli chodzi o same ustawienie stóp, raczej tutaj staram się je trzymać neutralnie, czyli ani nie zadzieram palców do siebie, ani nie kieruję ich w dół. I stopy ustawione na szerokości bioder, tak żeby też nie rozchodziły się do zewnątrz, czy na zewnątrz, do wewnątrz, czy na zewnątrz. No i na pewno tutaj jest warto też zwrócić uwagę na brak rotacji, ponieważ to też może powodować jakiś dyskomfort w obrębie kolan, czyli zwrócić uwagę, żeby kolano było skierowane do góry, a nie obracało się do zewnątrz, bo tak zazwyczaj się stanie, zwłaszcza jeśli ktoś ma bardziej rozbudowane nogi, no to docelowo jakby odruchowo, czy to w przypadku uginania podudzi siedząc, czy na wyprostach na maszynie te kolana będą się rozchodziły do zewnątrz, więc warto na to zwrócić uwagę. Oczywiście nie stanie się raczej nic, jeśli te kolana lekko by szły do zewnątrz. Jeśli spojrzymy na przykład jak Jordan wykonuje takie uginania na absurdalnym ciężarze, to często u niego te stopy już idą do mocnej rotacji zewnętrznej. I co? I nic się nie dzieje, także tak naprawdę znowu ważny jest dla nas nasz indywidualny komfort. Jeśli coś sprawia ból, no to szukamy przyczyny, eliminujemy to, Natomiast jeśli nie sprawia takiego dyskomfortu bólu, no to może akurat w naszym konkretnym przypadku niekoniecznie będzie złe. Także aż 3 serie tutaj, ponieważ jest to jedyne bezpośrednie ćwiczenie typowo pod dwójki tego treningu, także tutaj wypadałoby trochę tej objętości nabić. I przechodzimy do drugiego ćwiczenia tej głównej części. Tutaj dwie serie wyprostów na maszynie. Wykonuję akurat przed głównymi ćwiczeniami na czwórki złożonymi, żeby przepracować mocno czwórki bliżej takiego pełnego skrócenia. Co prawda squat press obciążę dość mocno w końcówce, ale na przykład już hack nie. Także tutaj po prostu raz, że przepracujemy czwórki na naprawdę mocnym skróceniu. Przez to, że biodro jest zablokowane, to prosty uda, czyli ten umieszczony jakby na górze całego uda będzie mógł mocno przepracować, bo z nim jest taka sprawa jak w przypadku na przykład treningu dwójek. Mamy uginanie, gdzie mamy zablokowaną pozycję biodra i musimy zwrócić uwagę właśnie, żeby jednocześnie nie wykonywać i na przykład zgięcia biodra i zgięcia kolana, bo to będzie z jednej strony rozciągało dwójkę, z drugiej skracało. No i podobnie jest w przypadku prostego uda. Jeśli zginamy biodro, to będzie się skracał, jeśli biodro prostujemy, będzie się rozciągał. No i w przypadku, kiedy prostujemy biodro, prostujemy kolano, to on się będzie jednocześnie rozciągał i skracał tak naprawdę. No więc nie o to nam chodzi, tylko chodzi nam o to, żeby go maksymalnie przepracować, żeby biodro było nieruchome i w takiej pozycji pracować. Czyli to na przykład przysiad bułgarski, czy właśnie tutaj odwrotnie wyprosty się spoko do tego sprawdzą. I dodatkowo inna rzecz, którą zauważyłem przez przypadek, mam dużo większy komfort wykonywania tych złożonych ćwiczeń na czwórki, jeśli ta czwórka jest już wstępnie zmęczona. I to odkryłem jakiś czas temu, kiedy akurat była maszyna do wyprostów jedyna zepsuta i bez niej musiałem przejść już do kolejnych głównych ćwiczeń i ten komfort był zdecydowanie niższy, mimo że by się wydawało teoretycznie czwórki będą świeższe, ponieważ nie było tych serii wyprostów, nie, było odwrotnie, były może świeższe, ale za świeże i pojawił się nawet jakiś dyskomfort w obrębie kolan przy tych głównych ćwiczeniach, także na pewno warto też rozpatrywać to pod tym kątem. Co do samego wykonania, znowu zgrywamy kolana z osią obrotu maszyny, to taka podstawa i przede wszystkim taki częsty błąd, który widzę, znaczy błąd, po prostu rzecz, która nie pozwoli nam na maksymalne wykorzystanie, nie trzymanie się uchwytów, gdzie tak naprawdę jeśli pomyślimy, no to co się dzieje, kiedy próbujemy prostować kolano przeciwko temu ciężarowi. Jeśli byśmy dali absurdalnie duży ciężar, którego nie ruszymy, no to byśmy tak wylecieli z siedzenia, czyli ciężar będzie nas trochę wypychał z tego siedzenia, więc dzięki trzymaniu się mocnym uchwytów i aktywnemu przyciąganiu do siedzenia jesteśmy w stanie zagwarantować lepszą, stabilniejszą pozycję, podczas której możemy się faktycznie skupić na prostowaniu kolan. Także na tym nam zależy i dodatkowo tutaj akurat używam, zawinąłem sobie matę między to takie oparcie na piszczelach, żeby mieć nieco większy zakres ruchu w rozciągnięciu. Też widziałem ostatnio gdzieś na Instagramie, jest jakaś firma, która robi właśnie specjalnie takie obicia jakby dodatkowe, coś z takiego tworzywa jak rollery, z takiej pianki chyba, przynajmniej tak to wygląda, właśnie do maszyn do wyprostów, chyba się nazywa Husla, Hasla, coś takiego. Także już jest firma, która dosłownie robi taki przyrząd, który służy tylko do tego, żeby zwiększyć zakres ruchu w wyprostach. Myślę, że w większości opcji no taka mata się sprawdzi. Oni tam oczywiście argumentują, ci, którzy sprzedają, że mata się będzie tak wciskać, nie będzie to równomierne, no owszem, ale mimo wszystko tak zawinięta mata na kilka części nie będzie miała jakichś takich wykrzywień mocnych, także też to spoko opcja, no ale jeśli ktoś chciałby się zainteresować, no to właśnie Husla, Hasla, coś takiego już istnieje. I przechodzimy do pierwszego złożonego ćwiczenia na czwórki. Będzie to Cybex Squat Press, czyli no moim zdaniem jeden z najlepszych leg pressów wszelkiego rodzaju, w ogóle już niszcząc podziały na takie na szynach, czy właśnie bardziej pendulum, no to ten leg press jest moim, myślę, top 5 jakichkolwiek leg pressów. Platforma schodzi się tutaj po takim łuku w dół, ale nie na takiej zasadzie, tylko ta platforma stopniowo nawet się prostuje, przez to jesteśmy w stanie naprawdę sporą dominację czwórek w tym ruchu uzyskać. Ustawiam tutaj stopy maksymalnie nisko na platformie, nawet one są właściwie w części powietrzu. Jeszcze delikatnie mi się te stopy odrywają w dolnej części ruchu, natomiast jestem w stanie uzyskać naprawdę spore zgięcie kolana i mocno te kolana pchać do przodu względem stóp, co jeszcze bardziej obciąży czwórki. Jeśli chodzi o samą charakterystykę oporu, bo to też może niekoniecznie być aż tak widać z tej perspektywy, to w dole ruchu nawet często, czasami robię taką lekką pauzę, ponieważ tam ten opór lekko spada i im bardziej wypychamy ciężar, to ten opór narasta, także moim zdaniem warto to umieścić przed jakąś wersją przysiadu z tego właśnie powodu, ponieważ wiele wersji przysiadu, czy to na przykład hack, do którego zaraz przejdziemy, będą najcięższe w dole i ten opór będzie spadał. No tutaj mam odwrotną sytuację, więc warto było tak po kolei te czwórki wykończyć, czyli na początku pełne skrócenie na wyprostach, potem squat press, który będzie cięższy w końcówce ruchu, w tej drugiej połowie i potem właśnie przejdziemy do jakiejś wersji przysiadu. Także tutaj dwie serie na squat pressie, pierwsza nieco niższy zakres, bodajże 6 i druga na 10 ruchów. I także czy to przy wyprostach, czy przy wszelkich rodzajach leg pressach, cały czas aktywnie przyciągam się tymi uchwytami do siedzenia, żeby mieć jak najlepszą, jak najstabilniejszą pozycję, żeby biodro było utrzymane cały czas przy siedzeniu, a nie leciało do góry, żeby jak najwięcej serii mógł wyciągnąć. I tak naprawdę ciężko tu coś więcej skomentować, jest to rewelacyjne ćwiczenie pod całą rozbudowę czwórek. Można tu oczywiście wykonać też wyższe ustawienie, zaatakować bardziej pośladki, natomiast mimo wszystko myślę, że sam prowadzenie ruchu po takim łuku, no to po prostu zostało stworzone po to, żeby zmasakrować czwórki, a niekoniecznie kombinować i próbować z tego zrobić jakiś ruch, czym to ćwiczenie nie jest. I przechodzimy dalej do już wersji przysiadu tego treningu, będzie to hack, czyli tak naprawdę dwa powody, dla których przyjeżdżam na tą siłownię, czyli właśnie squat press i hack Cybexa.
Tutaj akurat pierwsza seria na niższym zakresie, było to chyba 5 ruchów i obie serie są wykonywane z lekką pauzą w dole, żeby również wykluczyć jakiekolwiek wybicie. Także naprawdę jest to brutalna wersja, nie dość, że na koniec treningu to jeszcze wykonane z pauzą w dole, gdzie ten hak już sam z siebie jest naprawdę brutalny w tej dolnej pozycji, to tutaj jeszcze pauza, żeby za wesoło nie było. Natomiast naprawdę mega komfortowo się czuję na tym konkretnym haku. Tutaj mam dość niskie ustawienie stóp, praktycznie stoję na samym dole platformy i też lekko odrywają mi się pięty w dole, natomiast jest to cały czas w granicach komfortu, znaczy jest to w pełni komfortowe właściwie dla mnie, także jeśli to wywołuje u Ciebie jakiś ból, no to raczej bym nie polecał tak robić, natomiast jeśli jesteś w stanie skontrolować to, to jak najbardziej może to być super opcja, żeby jeszcze zwiększyć pracę czwórek, także no wszystko zależy od przypadku i musimy to indywidualnie rozpatrzeć. I druga seria tutaj jest wyższy zakres, tutaj wyszło chyba, miało docelowo właśnie wyjść ponad 10 ruchów, ale stwierdziłem, że poszaleję i dam 3 talerze w tym backoffie, więc tam chyba to się skończyło na 7 ruchach, z tego co kojarzę, także poczułem się zbyt pewnie przed serią. Natomiast również czasami tak się zdarzy, że przestrzelimy z zakresem powtórzeń, raczej w większości przypadków, przynajmniej u mnie będzie to przestrzelenie w tą niższą stronę, czyli poniżej widełek, które chciałem mieć przewidziane. Natomiast seria poszła naprawdę dobrze, sporo pracy dla czwórek zostało wykonane i ostatnie powtórzenie zarówno w tej serii pierwszej na niższym zakresie, jak i w tej serii drugiej naprawdę bardzo wyraźnie zwolniło. Także tym bardziej też to pokazuje fajnie w tym ćwiczeniu, że upadek jest dość długi. Jeśli dobrze wczujemy się w całą serię i wykorzystamy ją do końca, to upadek będzie naprawdę długi, także też warto maksować tę serię. Jeśli nie czujesz się jeszcze aż tak pewnie, żeby ocenić, gdzie faktycznie jest upadek, no to warto po prostu wykonać serię ze spotterem, który dobrze wyczuje się w ruch. W przypadku tych serii, czy na przykład uginania, czy wyprostów, czy nawet squat pressa, czasami przez to, że zachowujemy pełną kontrolę, seria wydaje się z zewnątrz lżejsza niż tak jest, ponieważ na przykład jak w uginania siedząc nie trzasnąłem po prostu całym ciężarem po skończonej serii, mimo że była ciężka do upadku, już nie byłem w stanie wykonać ruchu, tylko do końca ten ruch skontrolowałem i powoli ciężar opuściłem. Podobnie w wyprostach, no może nie było to aż tak delikatne, ale nawet tą ekscentrykę ostatnią w przypadku ćwiczeń jak wyprosty, uginanie staramy się wykonać z kontrolą. Raz, że to trochę jeszcze więcej pracy nam zostanie. Dwa, że zadbamy o maszyny, nie będą zniszczone, bo zniszczona maszyna jakby wykluczy wykonanie serii na przykład na kolejnym treningu. I trzy, żeby też właśnie pamiętać przez całą serię o tej kontroli, nie zapominać, no bo jak coś ma się stać, jakiś uraz, nadciągnięcie, naderwanie, to prawdopodobnie to się stanie właśnie albo rozpoczynając serię, albo kończąc, rzadko to się dzieje w trakcie. I tutaj w przypadku haka też ja już czuję, to na tyle długo go robię, że wiem, przed zejściem w dół, że to na przykład będzie ostatnie powtórzenie, więc też jestem w stanie to sobie inaczej w głowie ustawić. Dlatego po prostu no, to się sprowadza do tego, żeby wykonywać wszystko do upadku regularnie. No, w wielu ćwiczeniach trzeba będzie przejść moim zdaniem przez etap ze spotterem, żeby bezpiecznie się tego nauczyć, no ale potem tak naprawdę spotter nie jest rzeczą niezbędną. Sam obecnie no, chyba w żadnym ćwiczeniu nie korzystam z pomocy spottera czy asekuranta, bo wiem po prostu, ile sam jestem w stanie pracy wyciągnąć i dodatkowa asekuracja nie wpłynęłaby w żaden sposób na serię, chyba że to była sytuacja jakaś wyjątkowa, na przykład, nie wiem, no właśnie trening, jak robiłem na Ultraflexie z AJ-em, no to tam myślę, że realnie taki doping może pomóc, wspomóc faktycznie serię i jeszcze jakieś dodatkowe powtórzenie magicznie wyciągnąć, chociaż również im większe skupienie mamy, większą kontrolę, więcej tych serii ciężkich wykonujemy, to tym mniejsze moim zdaniem znaczenie ma właśnie asekuracja czy doping, czy po prostu jakieś kibicowanie przy serii, bo i tak nawet bez tego byśmy tą serię pociągnęli do samego końca. Potem jedna seria przywodzenia, tutaj miała być akurat jedna seria Bułgara, ale był zajęty na kilka serii, więc po prostu przeszedłem od razu do przywodzenia, bo no, nie wpłynie to realnie na serię Bułgara, a już po prostu lekka taka oszczędność czasu, także jedna seria przywodzenia na maszynie. Tutaj tak naprawdę nie ma co się rozwodzić. Robię lekką pauzę w rozciągnięciu, żeby wejść w pełny zakres takiego rozciągnięcia przywodzicieli. Praktycznie jestem w stanie już ciężar odstawić w takim szerokim ustawieniu. Kiedyś nie byłoby to możliwe, także też ten zakres czasem się poprawia. No i ta seria trochę trwa, ponieważ żeby doprowadzić do upadku na większości maszyn, gdzie nie są one zbyt ciężkie, no to trzeba naprawdę w tą serię się wczuć i skupić do samego końca. Także jedna seria przywodzenia, tylko jedna. Też kiedyś tych serii robiłem więcej, ale raz to już te serie trwają po kilka minut, to jest takie trochę mija się z celem. To dwa, że inne ćwiczenia też już ten przywodziciel mocno zaangażują, więc to będzie wystarczająca ilość. I potem właśnie na koniec jedna seria na nogę przysiadu bułgarskiego. Tutaj jest takie dziwne ustawienie. Tak akurat trzymam jeden hantel, drugą ręką trzymam się Smitha, żeby po prostu mieć bardziej stabilną pozycję. I tutaj mam mocne zgięcie biodra, lekko się obracam w stronę tej nogi wykrocznej, żeby mocniej pośladek rozciągnąć, czyli nie prowadzę tutaj kolana tak centralnie w przód, tylko lekko się obracam, jakbym chciał tak na skos trochę się zgiąć i to kolano popchać. Jak to wytłumaczyć? Jeśli załóżmy, że z obu kolan w przód prowadzą dwie drogi, dwie ulice, to w takim ustawieniu jak ja robię, to te ulice nie będą równoległe, tylko w którymś momencie się przetną. Nie wiem, czy to jest, da się zrozumieć taką analogię, ale po prostu nie jestem ustawiony z ruchem na wprost, tylko jestem tak obrócony, żeby zwiększyć rozciągnięcie pośladka, czyli po prostu, żeby ta noga się schodziła do środka. Wchodzi to naprawdę fenomenalnie. Wygląda to wszystko tutaj fajnie, lekko, płynnie. Natomiast po serii, jak już się ten hantel zostawi i próbuje stanąć na tej właśnie nodze, która przepracowała, no to jest tragedia, już się całe biodro zapada. Także naprawdę No myślę, że jeśli chodzi o samo czucie pośladka, to jest to moje top 1 na ten moment. Także naprawdę lubię i nie lubię tego ćwiczenia, uczucie jest specyficzne, ale naprawdę robi to robotę i po prostu partia, która ma być przepracowana, czyli w tym wariancie pośladek, naprawdę sporo pracy dostało. Oczywiście czwórka też tej pracy trochę dostanie w tym ruchu, no bo prostuje kolano, ale mimo wszystko w takiej wersji naprawdę myślę, jest pośladek mocno dominuje ten ruch i tutaj właśnie akurat nasze czucie po serii w trakcie może być dobrym wyznacznikiem, dlatego tak się ustawiam w tym ruchu, tak prowadzę go i tak się w niego wczuwam, żeby to faktycznie pośladek jak najwięcej pracy wyciągnął. Także tak wygląda calutki trening nóg, no pomijając łydki na starcie. Jeśli masz jakiekolwiek pytanie co do całej kolejności ćwiczeń czy doboru lub po prostu jakiekolwiek inne pytanie treningowe, pisz w komentarzu, bardzo chętnie odpowiem i do usłyszenia już w kolejny wtorek na odcinku Prep Series, a w sobotę podcast Licz Zero. Na razie.